Seminarium Szans Phinance. Zarządzanie czasem w agencji ubezpieczeniowej iluzja czy rzeczywistość i czy można pokonać konkurencję. Mocno agencyjne tematy w programie ubezpieczeniowe Top trzy, czyli cotygodniowym przeglądzie ubezpieczeniowych aktualności. Dzień dobry, tutaj Aleksandra Wysocka, redaktorka naczelna Gazety Ubezpieczeniowej. Mile widziane sygnały, że jesteście, że was, tak, że nie, że mnie widać. A, o, widzę, że Justyna jest. Daj Justyna znać, że, że tutaj jakość jest w porządku. Dobrze, czyli moi drodzy, ruszamy. Dzisiaj mam naprawdę świetnego gościa specjalnego, Pawła Skotnickiego, który opowie o ciekawym evencie i myślę, że też się odniesie do tych zagadnień, o których dzisiaj będziemy dyskutować. Witam Wojtka, z którym się dzisiaj widzę też osobiście, bardzo się cieszę. Witam Artura. Arturze, jak jesteś tam przy klawiaturze, że tak się będzie rymowało, to może napiszesz, jak u Ciebie to zarządzanie czasem wygląda, czy masz jakiś system, czy to jest raczej spontan. O właśnie, w związku z ubezpieczeniami, czyli nasi autorzy tekstu o zarządzaniu czasem też są z nami. O, Kasia, moi drodzy, jak zarządzacie czasem? Ocencie siebie w ogóle od jednego do dziesięciu, gdzie jeden, a jakim czasem, a dziesięć to, przepraszam, nie mam czasu pisać, bo zarządzam czasem właśnie. Więc ocencie się i jak chcecie się czymś podzielić, to ja zapraszam. A tymczasem przechodzimy, przechodzimy do szybkiego przeglądu właśnie tych tematów, które klikaliście na potęgę w ubiegłym tygodniu. No najpierw sierpniowe seminarium Szans Phinance, na którym miałam przyjemność być w Dźwirzynie. Tam jest koniec świata, potem się jeszcze trochę dalej jedzie wzdłuż wybrzeża i, i jest Dźwirzyno, bardzo piękne miejsce, piękne okoliczności przyrody, no i wielka energia doradców finance. Moi drodzy, no ja to nie jestem może koneserką takich naprawdę imprez przez duże I, a to była impreza przez duże impr wręcz. Naprawdę tam się, tam się działo, no ale widać, że no te wyniki to nie jest przypadek. Tam jest ogromna energia, też ogromne zaangażowanie. No i też była informacja, że po chyba piętnastu, osiemnastu, no po wielu latach ster Finansa Olga Jacek odda następcy, więc to też taka, taka duża informacja, no ale też od Finansa można się uczyć właśnie sukcesji, jak przygotowywać swoją firmę do przekazania innym, jak to zrobić w sposób taki przemyślany, bezpieczny. No myślę, że jak to już dopną, to, to też to opiszemy, bo ciekawy temat. Pozdrawiam cały Finance A w szczególności Kubę i Andrzeja, którzy tu najczęściej zaglądają, jeżeli chodzi o finance. No dobrze, o witam, Szymon jeszcze dotarł, Aneta jest redaktorka, seniorka nasza też. Super. Moi drodzy, w tle dyskutujemy sobie o zarządzaniu czasem, jak to u Was wygląda. Artur pisze, czas płynie nieobłaganie, samozaparcie jest najważniejsze. Ale to co, jak ty to rozumiesz, Arturze? Bardzo mnie to ciekawi. No dobrze, więc to, to była impreza, ewidentnie najwięcej kliknięć si- siłami palców finansów, jak finansistów, jak przypuszczam. No ale potem już doszliśmy do tematów, do tematów właśnie takich rozwojowych. I tutaj w związku z ubezpieczeniami pozdrawiam Was, moi drodzy. Rafał Jaga, jak, jak dobrze pamiętam. Cześć kochani. No jak to jest z tym zarządzaniem czasem? No, myślę, że tutaj autorzy postawili na dość duży, duży poziom spontanu i takiej elastyczności uczenia się. Mi zabrakło odrobinę właśnie takich praktycznych przykładów, co to oznacza, jak, jak to ma wyglądać. Temat zarządzania czasem jest, jest mi bliski od dawna i też no myślę, że wszyscy byśmy z konkretów mogli skorzystać z takich studiów przypadków, więc na pewno podpytam o to mojego dzisiejszego i waszego gościa Pawła Skotnickiego. Jak chcecie poczytać, to link już tu macie. Aneto, a powiedz mi, jak ty zarządzasz czasem? No i druga Aneto, też to napisz. Ty jesteś na wszystkich szkoleniach, które my robimy. Jak ty to, jak ty to robisz? Bo rozumiem, że jeszcze pracujesz w wolnych chwilach. No cóż, elastyczność, spontan, dostosowywanie się do tego, co kolejny klient przynosi, czy jednak jakiś bardziej ustrukturyzowany plan, może dni na rozmowy, na dni sprzedażowe, dni obsługowe, dni strategiczne. No ciekawa jestem, jak u Was to wygląda. Pawle, tam Paweł jest na dole, już czeka, też już myślę o tym, bo zaraz do tego wrócimy. No i drugi też temat agencyjno-refleksyjny, nasza świetna autorka Kasia Mrozicka. Czy można pokonać konkurencję? No Kasia zwraca uwagę, że jest ponad dwieście tysięcy osób wykonujących czynności agencyjne, czyli sprzedające, sprzedających ubezpieczenia w naszym kraju. Ona obliczyła, że to wychodzi po stu sześćdziesięciu pięciu klientów na jednego, jednego takiego sprzedawcę. Ja wierzę, Kasiu, w te twoje obliczenia. No i to, to chyba nie jest tak bardzo dużo. No i pytanie, co zrobić, żeby w tej chmarze osób, które właśnie taką karierę sobie wybrały, osiągać ponadprzeciętne wyniki, rozwijać swój biznes, może niekoniecznie rzeczywiście tutaj walczyć, a może da się z konkurencji tutaj jakoś od niej uczyć, jakoś z nią współgrać, albo nawet jeździć na wspólne kongresy z nią.
Tak, Aneta mówi, że nie na wszystkich wybiera perełki. Słusznie, czyli, czyli, czyli priorytety to, to myślę, że też jest jeden z tych ważnych elementów zarządzania czasem. Boże, już niedobijanie. Wstawanie o piątej pozwala na wiele, <laughs> mówi Aneta. No dobrze, czyli team piąta nad ranem. Tak, więc też ciekawa jestem, co myślicie o konkurencji. No znając Was tutaj, tych dzisiaj obecnych, no to wiem, że, no, że Was można spotkać właśnie na rozmowach całkiem uśmiechniętych z konkurentami, że tam sobie nożami w plecy, no nie, w każdym razie ja nigdy niczego takiego nie widziałam, nie. No i też dobrze o sobie mówicie, mówię o tym naszym gronie Gazety Ubezpieczeniowej, no ale jakoś wyróżnić się trzeba, jak to, jak to zrobić. Iwonka, powiedz mi, wy to wiem, że mocno stawiacie na świetną obsługę i, i naprawdę takie totalne zaopiekowanie klientami, chyba że, że coś pominęłam. No dobrze, takie, takie tutaj rozważania Was zajmowały i bardzo mnie to cieszy, że te tematy Was interesują. Już Wam wklejam link do artykułu Kasi też, bo naprawdę warto. Tam jest trochę danych i też szereg bardzo wartościowych przemyśleń o etyce pracy, o rozwoju. No, Kasia to jest mocna zawodniczka. Artur mówi, konkurencję najlepiej mieć obok siebie, im bliżej, tym lepiej. No przynajmniej wiesz, co robią. No dobrze, i teraz, teraz tutaj się zaraz pojawi nasz gość specjalny, Paweł Skotnicki. Cześć Paweł.
Cześć, cześć, cześć.
Ja już tu Ci wkleję odpowiedni podpis, bo dzisiaj naszym głównym tematem rozmowy będzie właśnie, gdzie można spotkać dwieście swoich konkurentów. <laughs> Więc, więc jak ktoś chce mieć konkurencję naprawdę blisko i to tą najlepszą, to myślę, że to jest w ogóle bardzo duże ułatwienie. Można po prostu się zapisać na M D R T Day, ale pewnie to nie jest jedyny powód. Najpierw zanim przejdziemy do tego eventu, który już tu mówię wszystkim dwudziestego trzeciego października, już niedługo i zaraz o nim pogadamy, to najpierw jakbyś, Pawle, mógł powiedzieć, jak to u Ciebie jest z zarządzaniem czasem. Ty jesteś jednym z najlepszych, nie znam waszych aktualnych tam tablic, ale zawsze na tych podiach stoisz w Allianz, kiedyś w Aviwie. I powiedz mi, jak, jak ten twój tydzień wygląda, jak ty podchodzisz do czasu?
Zacznę od tego, że bardzo mi się podobał twój zwrot. Nie mam czasu, bo zarządzam, przepraszam, nie mam czasu pisać, bo zarządzam czasem. To, to mi się bardzo, ale to bardzo naprawdę podobało. Jeżeli chodzi o moje zarządzanie czasem, ono się wiąże z dużo większym tematem którym jest całościowa organizacja pracy. I na przykład przechodząc znowu już stację dalej w tej chwili, czy warto wziąć udział w M D R T Day? Właśnie na takich wydarzeniach są prelekcje na ten temat. Na ostatnim kongresie Polskiego Stowarzyszenia Rekomendowanych Doradców Ubezpieczeniowych właśnie miałem temat na temat organizacji pracy, w której wymieniałem punkt po punkcie. Było tych punktów czternaście, z czego omówionych tak szerzej było siedem. Co robić krok po kroku, jak to robić po kolei, żeby po pierwsze czas nie uciekał, nie uciekał w sposób niekontrolowany, a po drugie, żeby właśnie wykorzystywać go w sposób jak najbardziej efektywny. No zaczyna się zawsze od tego, żeby coś zaplanować. Zaplanować to, co się chce, bo nie każdy będzie z tych dwustu tysięcy ludzi, którzy pracują w naszej branży w Polsce. Ten, to jest w ogóle ogrom. No, skali, w skali Europy, gdy rozmawiam z najlepszymi agentami z Grecji, z Anglii czy, czy innych krajów europejskich, oni są zaskoczeni, jak to jest możliwe, że u nas jest tylu agentów ubezpieczeniowych, a jednocześnie wcale to się nie przekłada na to, ilu mamy członków M D R T chociażby, mimo że mamy ich najwięcej w Europie i co piąty członek M D R T z Europy jest z Polski. Czyli po pierwsze planowanie, po drugie targetowanie, czyli wymyślenie, co ja chcę robić w tym idealnym scenariuszu, czyli z kim chcę pracować. Gdy już wymyślę, z kim chcę pracować, no to chodzi o to, że mogę wtedy wymyślić, jak się do tego klienta przygotować, gdzie go znaleźć, jak on kupuje, co on kupuje, co go martwi, czego on chce. Wtedy się można zupełnie do tego lepiej przygotować. Można też przygotować swój plan dnia pod to, jak do tego klienta trafiamy. Jeżeli na przykład chcę pracować z lekarzami, to wiem, że muszę być rano na odprawie w szpitalu, żeby złapać paru lekarzy, więc na przykład wtedy muszę być w teamie tym, co Aneta, piąta rano, żeby na szóstą dojechać. Nie popieram, ale to jest <laughs> znowu kwestia szczęścia każdego osobistego. Ja to w ogóle jestem za teamem trzecia rano. Jeszcze nie ma takiego teamu. Przeskoczmy te dwa stopnie, bo kiedyś były teamy szósta, teraz już jest piąta, zróbmy trzecia. Przeskoczymy w ogóle pokolenie i będziemy dwadzieścia lat do przodu. E, czyli kiedy pracować, jak pracować. E, ten plan dnia. W planie dnia też chodzi o to, żeby nie robić cały czas tego samego, bo człowiek się po prostu zmęczy takimi jednostajnymi czynnościami, żeby nie być tym pracownikiem przy taśmociągu w fabryce Forda, tylko jednak robić różne rzeczy. To się nazywa płodozmian, taka technika, że w każdym dniu robię różne rzeczy przez jakiś czas, ale dzięki temu ani nie tracę zainteresowania tymi czynnościami, ani się tym nie znudzę. No i kolejny punkt, wystarczy nam tych siedem, które teraz mówię, to jest skupienie. Skupienie na tym, co robię, czyli też chodzi o to, żeby wyczyścić swój plan dnia z rzeczy, które rozpraszają. Jeżeli człowiek jest zajęty zbyt wielką liczbą tematów, nie skupia się na żadnym i nie jest efektywny, a to prowadzi już do tej właśnie złej ścieżki, jaką jest frustracja, że nie ma wyników pomimo ogromu pracy wsadzonej. No to tak na szybko.
No to rzeczywiście, rzeczywiście spora porcja inspiracji. Ja dodam, że był jeszcze team, to było, skąd to było? Z Bruneta wieczorego porą, wieczorową porą, śniadanie jem na kolację, to rano już nie muszę, tak? I <laughs> Idę spać w płaszczu.
W ogóle nie jedzmy śniadań, to będzie jeszcze więcej czasu.
No po co się, po co nie rozbieram się, no bo po śniadaniu to rano tylko płaszcz zarzucam, tak? I, no ale dobrze, to już jest ten team naprawdę ekstremalny.
Ja, tak. Ja przypominam, że Sherlock Holmes, jak rozwiązywał jakąś sprawę, to trzy dni nie jadł, bo twierdził, że te, te pokarmy, które przyjmuje i krew, która płynie do żołądka, żeby to strawić, zabiera mu krew z głowy i odbiera mu wtedy te jego moce przerobowe w mózgu. Także możemy również iść tym tropem.
Ale on również morfinę zażywał, więc, więc nie, nie wszystkie metody Sherlocka Holmesa są godne, są legalne.
Ale też nie polecam, też nie polecam.
No dobrze, czyli, czyli o czasie na M D R T będzie można też nawet popytać ludzi, bo tam będzie no, dwustu świetnych agentów z Polski, ale rozumiem, że na M D R T Day Poland będzie też całkiem bogate grono najlepszych agentów ubezpieczeniowych z całego świata.
No, na pewno będzie wisienka na torcie, czyli naprawdę najmocniejsze nazwisko z całego świata. Tony Gordon przyjeżdża do Polski pierwszy raz od kilkunastu lat. Powiedziałbym, że udało się go ściągnąć, bo już przez jakiś czas próbowaliśmy, ale tak szczerze mówiąc, zrobiliśmy to. Zrobiliśmy to naszą pracą, zrobiliśmy to czterema kongresami Polskiego Stowarzyszenia Rekomendowanych Doradców Ubezpieczeniowych. Pokazaliśmy naszym gościom z zagranicy, że w Polsce jest cywilizacja, że tutaj nie ma tych białych niedźwiedzi, tylko rzeczywiście, że my jesteśmy bardzo prężnie rozwijającym się rynkiem z wielkimi perspektywami. Naprawdę oczy Europy są dzisiaj zwrócone na ten polski rynek. Nawet organizacja M D R T, co się wydaje dla nas w miarę normalne, że powinna nas traktować jako rynek rozwinięty, ale do tej pory traktowała nas jako rynek jednak rozwijający się, zapewniła już uczestnikom z Polski podczas kongresu w Nashville, który się odbywał na przełomie właśnie czerwca i lipca, tłumaczenie. Już byliśmy normalnie wymienioną reprezentacją jako jedną z tych największych na kongresie, więc rzeczywiście, jeżeli chodzi o rozpoznawalność na świecie, idziemy do przodu. Tony Gordon jest, powiedzmy, takim stemplem postawionym w tym roku na polskim rynku ubezpieczeniowym, że tak, jesteście naprawdę w dobrym kierunku, idziemy. Dzięki temu będziemy mogli wszyscy zobaczyć legendę ubezpieczeń na żywo. Tony Gordon, siedemdziesiąt siedem lat na karku, pięćdziesiąt cztery razy M D R T, z czego większość z tych pięćdziesięciu czterech członkostw to są te na poziomie top of the table, czyli to nie jest to, że on sobie co roku po prostu płaci za członkostwo, on robi co najmniej sześć razy M D R T w każdym roku. Przypominam, z Polski w ciągu ostatnich dziesięciu lat mamy dwa członkostwa top of the table, oba są z zeszłego roku, w tym jedno jest moje, ale to się raczej w Polsce nie zdarza. To jest tytuł, do którego w Polsce naprawdę rzadko ktoś podjeżdża. Niewiele osób robi potrójne M D R T. No, pojedyncze M D R T mamy te sto trzydzieści siedem osób, które zrobiło. To jest też rekord, to jest krok w niesamowitym kierunku. To po pierwsze, po pierwsze mamy Tony'ego Gordona. Po drugie, Oczywiście władze M D R T z naszej części świata, czyli mamy Kyriakosa, naszego Greka, który kocha Polskę, który jest szefem M D R T na jedną szóstą świata. Świat jest podzielony na regiony i w tej strukturze M D R T Kyriakos odpowiada za naszą część świata. Elaine jako szefowa M D R T na Europę. Mamy kolejnych trzech mówców z zagranicy, czyli ma, mamy Martę Kirali, Top of the Table z Węgier, ze świetnym tematem, jak zrobić Top of the Table. Mamy Swietłanę z Litwy, która, Court of the Table z Litwy, jedna z najlepszych agentek ubezpieczeniowych z Litwy, która będzie, ma niesamowite to przemówienie, już byłem świadkiem tego przemówienia podczas M D R T Day w Grecji. Także cieszę się, że nasza polska publiczność również będzie miała do tego dostęp. Będzie David Braithwaite, który ma swój program finansowy w B B C i będzie również się dzielił z nami bardzo technicznymi szczegółami swojej pracy. Następnie będziemy mieli debatę na temat odnoszenia sukcesu w ubezpieczeniach, w której będą brali udział nasi zagraniczni goście, w tym Elaine. Mamy tutaj przed nami agendę. Na agendzie nie widać jeszcze wprowadzonej zmiany. W tej debacie będzie brał również udział David. Będzie panel M D R T Speaks. M D R T Speaks to jest panel, na który wszyscy zawsze czekają podczas kongresu M D R T, bo to jest taki tam, jak już jesteśmy na kongresie, to jest trzygodzinny panel, w którym jest format taki, że między trzy a sześć minut trwa przemówienie jednego agenta, więc każdy wychodzi z jednym konkretnym pomysłem, bez żadnych ozdobników, bez mówienia o sobie, sam konkret. Robimy to w Polsce, mamy dziesięciu agentów z Polski, robimy to w trochę formacie wydłużonym, bo mamy pięć do dziesięciu minut na agenta, ale każdy z tych dziesięciu agentów reprezentujący szeroki rynek ubezpieczeniowy w Polsce, agenci są i z multiagencji, i z sieci wyłącznych, o różnych barwach. Nie ma to znaczenia podczas M D R T Day, wszyscy jesteśmy agentami rynku polskiego, nie jesteśmy dla siebie konkurencją. Ideą M D R T jest właśnie to, że jeżeli ja przyjeżdżam z jednym pomysłem, ktoś przyjeżdża z drugim pomysłem, to jak się wymieniamy, to mamy po dwa pomysły. Tutaj ta matematyka działa trochę inaczej niż matematyka chociażby ubezpieczeniowa albo ta klasyczna. Także będzie się działo bardzo, bardzo dużo. Będzie też moje skromne przemówienie oczywiście o tym, jak rozpocząć spotkanie z klientem, aby to spotkanie było na torach. Ja używam w swojej pracy siedmiu takich rozpoczęć spotkania, w zależności od tego, z kim rozmawiam. Będę pokazywał cztery z tych siedmiu, więc będzie również sam konkret.
No dobrze, już tu wracam, wracam, tak. No, będzie się działo, naprawdę, naprawdę robi to wrażenie, więc zapraszamy. Ale powiedz mi jeszcze, jaka cena biletów?
Mamy tak, mamy również cenę biletów na stronie. Ta cena ulega zmianie co piątek o północy, czyli im bliżej konferencji, tym cena rośnie, dlatego im szybciej ktoś się decyduje, tym cenę ma niższą. Jak na dzisiaj mamy cenę dla członków M D R T lub dla członków Stowarzyszenia Rekomendowanych Doradców Ubezpieczeniowych cenę pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych lub dla osób spoza tego grona cenę sześćset czterdzieści dziewięć złotych. Ta cena jest do piątku do północy, następnie będzie rosła i w kolejny piątek znowu będzie rosła, dlatego taniej już nie będzie. Zapraszam oczywiście do niezwłocznego rejestrowania się na nasz kongres. Tak naprawdę ta cena jest zupełnie symboliczna przy tym, że żeby zobaczyć normalnie tych ludzi na scenie, to agenci płacą po kilkadziesiąt tysięcy złotych, żeby lecieć do Stanów Zjednoczonych i tam ich zobaczyć. Bliżej niż do Warszawy naprawdę z takim składem już nie będzie, stąd yy, uważam, że ta cena jest zupełnie symboliczna, chociaż każdy może ją oczywiście oceniać yy, po swojemu. W tej cenie jest całodzienna konferencja yy, razem z obiadem, razem z przerwami kawowymi, herbatowymi yy, i innymi napojami. W tej cenie są również przekąski zimne, czyli cały dzień konferencji i, i żadnego wychodzenia, żeby się czymś posilić, to jest ta cena. Mamy również ofertę wieczorną. Jeżeli ktoś będzie kupował bilet, to oczywiście tam w kolejnym kroku będzie napisane również o tej części wieczornej w formule all inclusive w jednym ze świetnych lokali warszawskich. Mamy wynajęte całe piętro antresole z muzyką na żywo, ze wszystkimi prelegentami. Będzie można w kuluarach po prostu powymieniać się doświadczeniami, czy też po prostu na luzie porozmawiać, porobić sobie zdjęcia i dobry networking. Przy tej okazji chciałbym oczywiście jeszcze Tobie, Ola, podziękować za patronat medialny nad naszą konferencją. Zawsze wspierasz te wszystkie inicjatywy, które są z mojego punktu widzenia, ale nie tylko z mojego punktu widzenia, bardzo wartościowe dla naszego rynku ubezpieczeń na życie. Tak samo jak chciałbym podziękować sponsorom, w tym P Z U, Allianz i Champion Invest, którzy rzeczywiście wspierają nas w tej organizacji i dzięki nim ta konferencja może się odbyć na wysokim poziomie.
No to super. Ja też pozdrawiam wszystkich sponsorów. Bez Was mniej by się działo. No i wszystkich agentów, którzy współtworzą Polskie Stowarzyszenie Rekomendowanych Doradców Ubezpieczeniowych, no i są zaangażowani w promowanie idei M D R T również. I my w ogóle nie powiedzieliśmy tym razem, co to jest, więc może nie jest jeszcze za późno. Pawle, to jeszcze przypomnij.
M D R T, jeżeli rozmawialiśmy o organizacji pracy i o wyznaczaniu pewnych celów, o planowaniu swojej pracy, to jeżeli ktoś chce osiągać mistrzostwo świata w ubezpieczeniach na życie, to jego celem powinno być osiągnięcie poziomu takiego, żeby móc być członkiem organizacji międzynarodowej M D R T, Million Dollar Round Table, czyli organizacja, która od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku działa w Stanach Zjednoczonych, a później się rozniosła na cały świat.
Organizacja, która skupia tylko najlepszych agentów z całego świata. Tam są wyśrubowane kryteria sprzedażowe do spełnienia w każdym roku, aby być członkiem na kolejny rok. Tony Gordon, który jest naszą wisienką na torcie, naszym main eventem, to jest pierwszy prezydent M D R T spoza Ameryki. Tony Gordon jest z Wielkiej Brytanii i on w dwa tysiące pierwszym roku, w dwa tysiące pierwszym roku został prezydentem M D R T. Od tego czasu było jeszcze trzech innych prezydentów M D R T spoza Ameryki. To jest taki, powiedzmy, że szczegół, ale jednak to, że nasza część świata zaczyna się w tym świecie finansów dużo bardziej liczyć, co też ma, powiedzmy, wyraz w tym, kto zostaje szefem tych struktur. W każdym razie sto trzydzieści siedem osób z Polski wykupiło członkostwo, ponieważ dostało wcześniej nominację, ponieważ wcześniej osiągnęło bardzo wysoki poziom sprzedaży. Wysoki, ktoś może powiedzieć, że wysoki poziom sprzedaży to nie jest wszystko, bo wcale nie jest najmądrzejszy ten, kto sprzedaje najwięcej, ale właśnie prawda jest taka, że ten, kto sprzedaje najwięcej, ma największe doświadczenie, ponieważ rozmawia z największą liczbą klientów i przerabia najwięcej różnych tematów, przez co to nie o, to nie o produkty chodzi. Tu chodzi o to, czy agent rozumie, co robi i klient, który jest u agenta M D R T, ma gwarancję tego, że ten agent na sto procent przerobił po prostu mnóstwo. Jest to osoba doświadczona. Etyczne standardy oczywiście są bardzo ważne, M D R T tego również pilnuje.
Tutaj słusznie Aneta, też nasza zresztą autorka, przypomina, że można również kupować bilety grupowo i tutaj no, z wieloma agencjami ostatnio rozmawiam, multiagencjami tymi dużymi i chyba nie było takiej, która by mi nie mówiła, jak ważne jest życie i zdrowie w ich rozwoju. Moi drodzy, no, myślę, że warto swoich życiowców wysłać, żeby się rozwijali, poznali, inspirowali, prawda?
Dokładnie tak. Ceny, ceny biletów grupowych są niższe niż te indywidualne bilety, które są na stronie. E, można do nas pisać i wtedy, e, oczywiście będziemy układali oferty dla, dla tych właśnie grup.
No dobrze, to o, myślę, że podstawowe informacje macie. Tutaj będzie też w opisie potem wideo, jest w komentarzach link, gdzie możecie sobie wejść, możecie poczytać, możecie zarezerwować swoje miejsce, do czego bardzo, bardzo tutaj wszystkich zachęcam. Zachęcam też do polubienia tej transmisji, bo wtedy ta edukacja ubezpieczeniowa również o ciekawych eventach, gdzie można poznać konkurencję, tę taką inspirującą, dobrą, od której się można uczyć i, i podpytać o te zagadnienia, które Was teraz najbardziej nurtują, z którymi może macie problem. No i można powymieniać się dobrymi praktykami od, no od tych, którzy po prostu osiągają ponadprzeciętne wyniki, więc wydaje mi się, że te kciuki w górę dla tej idei jak najbardziej są zasłużone. Widzę, że to już się dzieje na LinkedInie, nie widzę teraz na Facebooku, ale wierzę, że Facebook nie będzie w tych klimatach gorszy od LinkedIna chyba, nie?
A, a propos konkurencji jeszcze mógłbym dodać, Zdanie, które mi bardzo utkwiło po kongresie M D R T właśnie w Nashville, gdy jeden z prelegentów mówił, pokazując swoją rozmowę z klientem, mówił: drogi kliencie, muszę do ciebie dotrzeć przed moją konkurencją. Moimi głównymi konkurentami jest śmierć, wypadki, choroby, podeszły wiek i pogorszający się stan zdrowia. To są nasze, nasi prawdziwi konkurenci, a nie inni uczestnicy rynku.
No pięknie, naprawdę myślę, że, że trudno o piękniejszą puentę. Moi drodzy, do zobaczenia z częścią z Was na drugim kongresie multiagentów ubezpieczeniowych w Łodzi w sobotę, a z, mam nadzieję, że w dużej mierze z tą samą grupą z Was na M D R T, Poland M D R T Day. Mówię dobrze? M D R Dobra, gramatyka tej, tej nazwy jest dla mnie dość tajemnicza, ale rozumiem, że to jest po prostu kalka, że tego typu eventy się odbywają na całym świecie i tak się to po prostu nazywa i koniec.
M D R T Day Poland, tak, bo to jest oficjalnie. Tak, tak się nazywają, tak się nazywają oficjalne eventy M D R T, te, które dostają rzeczywiście możliwość korzystania z mówców M D R T, plus one są wszystkie robione zgodnie z procedurą.
Mhm.
Jeżeli któryś kraj nie spełnia kryteriów takich, żeby M D R T chciało u niego zorganizować oficjalny dzień, to to jest The Day with M D R T, co może się wydawać dla nas żadną różnicą, aczkolwiek dla mnie jest to ważne, ponieważ jest to prestiż, że dostaliśmy oficjalną zgodę na organizację takiego dnia w Polsce.
Dobrze, czyli ja, ale ja już w międzyczasie załapałam, o co chodzi, czyli to jest po prostu M D R T Day i potem jest Poland, Holland, Great Britain czy cokolwiek tam, e, kraj, w którym się taki autoryzowany dzień odbywa, tym razem w Polsce po raz pierwszy.
Dokładnie tak.
Moi drodzy, no trzeba zobaczyć, jak im to wyjdzie, nawet żeby potem krytykować, żebyśmy zrobili to lepiej. I jeżeli tak, to kurczę, ludzie, zróbcie to lepiej, e, to będziemy mieć coraz, coraz lepsze eventy. No ale ja się spodziewam, prawdę mówiąc, że będzie petarda. E, a jeszcze powiedz mi, gdzie, bo mówiłeś w Warszawie, ale w którym miejscu?
To jest sala konferencyjna A D N, ulica Grzybowska.
Same centrum, centrum.
Dokładnie tak. I w razie czego mamy, mamy hotel, który ma preferencyjne ceny dla naszych uczestników.
Dobrze.
No to już dla tych, którzy będą kupować bilety, to będziemy oczywiście całą garść tych informacji przekazywać. A w Piano Bar jest after party.
A, super, piano bar brzmi naprawdę dobrze. E, dziękuję Ci bardzo, Pawle, e, i do zobaczenia z Tobą e, na M D R T Day. A ja, moi drodzy, mam tu jeszcze do Was na koniec, zaraz Wam powiem, kilka ważnych spraw. Pierwsza to codzienny nasz newsletter ubezpieczeniowy, gdzie możecie przeczytać i o M D R T Day, i o innych wydarzeniach, które na naszym rynku mają miejsce, o nowych produktach I też znajdziecie no, różne artykuły na podstawie tego, co będziecie czytać. Najchętniej robimy ten ranking, który dzisiaj oglądaliście. Zapraszam bardzo ciepło do tego. Gazeta Ubezpieczeniowa oczywiście też specjalnie dla Was co tydzień i tutaj mamy i teksty sprzedażowe, i produktowe, i prawne, i o świecie, i o życiu, i o zdrowiu, i o majątku, i o korpo. Więc jeżeli tak całościowo Was ta branża interesuje i chcecie no, ten swój profesjonalizm cały czas rozwijać, podtrzymywać, to prenumerata kwartalna to mniej niż stówka. Moi drodzy, to naprawdę nie jest dużo. Zachęcam, zapraszam do czytania regularnego. Do słuchania podcastów to z kolei nie kosztuje nic. Technologicznie DORA i ubezpieczyciele, ale jest jeszcze dwieście trzydzieści siedem innych odcinków, sporo również agencyjnych, a najnowszy ten, który dosłownie godzinę temu się ukazał, dotyczy zmian klimatycznych i nowego raportu Polskiej Izby Ubezpieczeń w tym temacie. Warto też posłuchać. No i dzisiaj spotkamy się z Wienerem i telematyką. Jeżeli chcecie przyjrzeć się bliżej ich najnowszej telematycznej aplikacji, to posłuchacie dzisiaj Wojtka Gałczyńskiego o godzinie trzynastej. Zapraszam ciepło. To tyle, doskonałego tygodnia. Pozdrawiam ciepło wszystkich agentów, wszystkie agentki i wszystkich ubezpieczeniowców i ubezpieczeniowczynie, którzy się edukują, rozwijają. Dla Was działa Gazeta Ubezpieczeniowa. Pozdrawiam.